Siema, jestem Bizonej, to jest Assassin's Creed Brotherhood. Ja się tu synchronizuję na szybko. Ogólnie na tej wieży było to jakiś taki biały ślad, nie wiem, jakiś animusowy błąd czy coś. Znaczy, w sensie błąd, no do wykonania raczej przez... Jak się skacze, skacze z tego? Jak się skacze? Jak się skacze? Skok? Jak się zeskakuje, serio? Aha, tak. <laughs> Okej, okay, nieważne. Wszystko już wiem. Ale zniknął, zniknął. Kurde, był tam na tej wieży coś takiego jasnego i, i zniknęło. To było dziwne. Ogólnie pomyślałem sobie, że jak już tak sobie tutaj gram, ogólnie to sobie można wejść w zakładkę wpływy Borgiów i zobaczyć, ile ogólnie tutaj jest wież i są to takie niektóre wieże Borgiów, które mają poziom trudności pięć gwiazdek, czyli nie wiem, zaczną mnie ścigać F B I czy coś takiego, nie mam pojęcia. Eee, więc pewnie tam będzie dużo koksów i tak dalej, ale ogólnie tutaj chodzi o to, żeby załatwić kapitana tej, tego, tej, tej wieży, tak? Jak się go załatwi, to już naprawdę nic nie interesuje mnie, tylko i wyłącznie załatwienie tego jednego gościa, a wtedy ta wieża upada, a czy no upada. Jest już jakby podatna na podpalenie, że tak powiem, i zniszczenie jej, nie? Taki, także jest taki jest plan. Tutaj rozwaliłem wieżę gdzieś, kurde, w którymś z tych miejsc. Tu jest jeszcze jakiś punkt widokowy. Panteon. Zapewne teraz Panteon, który już nie jest w kłódce, będę mógł przejąć. Ogólnie tutaj jest coś takiego jak bank. To jest coś takiego jak Mausoleo di Augusto, który też chyba był zablokowany, który też pewnie mogę odbudować i z tego będę czerpał jakiś zysk. To jest bardzo fajna sprawa. E, ogólnie mam tutaj misję i chciałbym do niej dążyć dzisiaj. E, więc myślę, że tak pod koniec odcinka, jak już porobię troszeczkę misji, to zajmę się... E, sorry, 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 so. Zajmę się wieżami Borgiów, o ile będę mógł w ogóle do nich dotrzeć, bo jak próbowałem na przykład szukać e, tych całych, jak to się mówi, punktów synchronizacyjnych, w sensie no na mapie są zaznaczane, nie? Ale oddziela je też ściana animusowa, czyli taka jakby ograniczająca e, Ezia, że, że nie może na razie tam iść, bo fabularnie jest aktualnie w bardzo mocno w plecy, więc może się, może się pocałować w dupsko, bo tak daleko nie może iść. Yy, więc pewnie to też będzie tak ograniczone, bo też pewnie wszystkich wież nie zrobię, bo raz może będzie za trudne, bo nie wiem, będzie kurde laski, zróbcie mi laski, a nie kurde będziecie mnie obijać. Yy, no, także wydaje mi się, że pewnie wszystkiego nie uda mi się zrobić. Wszystkich wież, więc najlepiej warto progresować. Kurde Ezio, o ja pierdzie, o, <laughs> fajna ławka, malowałem, no bardzo, bardzo ekstra. E, także myślę, że takie pędzenie na ślepo e, przed siebie e, będzie najlepszym pomysłem, w sensie fabularnie <laughs> na razie. Bo aktualnie jestem na samym początku. Ile ja zabiłem, kurde, ludzi dopiero? No parę, parę sztuk. To jest nic. Ja chcę więcej. Ja chcę więcej, by móc więcej Bo, bo mordować złych ludzi oczywiście, bo ja tylko tych złych robię, nie? No, wcale nie podejdę do jakiegoś zwykłego ziomka i nie wbiję mu sztylecika albo ukrytego ostrza pod żeberka i potem usmażę na grillku, ale nie jestem kanibalem, więc y, raczej nie zrobię tego. <laughs> Co ja tam? Ja przejdę tędy? Przejdę? Przejdę, kurde, przejdę, zarąbiście. No wspinaj się, Ezio. Ja pierdzielę, rzeczywiście warto chyba na tym koniu pod-, podążać, bo inaczej będzie cienko. O, już gość mnie wypatruje, co zazdrościsz, co? Bo ty jesteś narąbany, a ja jestem trzeźwy i sobie biegam po dachach. O, proszę bardzo, jaki zazdrośnik. A to drań. Dawaj. No ja pierdzielę, czy ja tak... Ezio, kto cię uczył strzelać nożami, kurde, chyba, chyba, kurde, nikt ci nie uczył strzelać nożami. Ja myślałem, że jesteś, kurde, wiesz, nauczony we wszystkich sztukach walki nożami, też rzucasz po zarąbiście, a tu co? Gówno. Ja pierdzielę. Ezio, please. Strzelałeś tam, ja oznaczyłem przeciwnika, a tu dupsko. Mój głos nadal jest w kiepskim stanie, ale może uda mi się nagrać ten odcinek, bo próbowałem nagrać coś więcej, nie wiem. Yy, żeby nagrać troszeczkę może dłuższy odcinek, troszeczkę więcej fabularki, ale w poprzednim odcinku tak już mnie męczył, yy, męczyło gardło, że ledwo co mogłem mówić. Dziadostwo, dziadostwo, to jest po prostu kiepskie, że ja nie mogę nagrywać odcinków. No to jestem w Rzymie, fajnie, mogę zostać papieżem czy coś, bo to by było dosyć fajne, eleganckie. Pierwszy asasyn, który został papieżem. E, tędy nie przejdę, bo bym się spierdzielił i bym zginął. To byłoby to, to dosyć ciekawe w sumie, jakby się udało, kurde, sprzątnąć tego starego dziadka, Borgie, tego, jak on się nazywał? No Borgia się nazywał, ten papież z dwójki. To by było fajnie, bo w, w dwójce się go nie sprzątnęło pod koniec, ale to jest spoiler, więc co ja gadam. E, nic, ha, Machiavelli.
Did you liberate your money from our friend?
I did.
A small victory.
They add up, and in time with work we'll have a few dozen more.
And in time, Cesare's gaze will return to us, and will be broken again. Now, where is my contact, Vinicio? He should have already intercepted the letter. Follow me.
Powiem szczerze, że myślałem, że podejdę do misji i ta misja się skończy coś w stylu, że gościu powie okej, rób to, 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 tamto i koniec misji. To będzie taka po prostu pięć sekund rozmowy, koniec. Ale na szczęście jednak nie. Spotkaj się z zaufanym człowiekiem Machiavellego i odbierz od niego pismo. Złap posłańca Borgiów w mniej niż minutę. Chryste Panie, jak wy możecie tak robić? Jak możecie po prostu? Jestem człowiekiem, który jest przeziębiony, więc ja nie mogę łapać nikogo w minutę, tylko w minutę i trzydzieści sekund. Wtedy to może mi się uda. <laughs> Posłańca, proszę bardzo, ktoś tu spoileruje misję. Nieładnie, kurde, Ubisoftie, nieładnie. Sorry, powąchajcie mojego konia. Wiem, że trochę się nie mył, więc odpycha was po prostu ten smród. <laughs> E, nie. Kurde, a coś taki pasek jest strasznie luźny. Na dupsku ma. Aha, no tak, bo to jest cenzura, żeby nie było widać. <laughs> Nie wiem, nie wiem. No jedzie szybciej, Machiavelli, rusz do dupsko, bagno, vero, companiero, Chryste Panie. O, tak wyglądałem wczoraj, jak, ci, jak tych trzech frajerów tam siedzących.
Przyspieszaj! Dawaj! Chryste panie, gdzie ten kurde typol jest?
Look at these facades masquerading as government. The Pope is very clever to keep this place in business. It fools your friends, the people, quite easily.
When did you become so cynical?
I merely describe the reality of Rome today. But all may not be lost. The good news is that we have allies in the city. How much longer this will last, however, I cannot say.
Niesamowita historia, powiedziałeś mi to Machiavelli, zrozumiałem wszystko, zrozumiałem, na czym polega w ogóle moje zadanie. Na podążaniu za tobą w kompletnej ciszy. To mi się podoba, uwielbiam, jak w grach po prostu jest kompletna cisza i idzie się bez niczego.
He was attempting to steal official Vatican mail.
Perdonatemi, signore. You must be mistaken.
Who are you working for, ladro?
I am working for no one.
Then no one will care what we do to you.
O! Wow! Ocal zaufanego... Kurde, czekaj, czekaj, czekaj. Uwaga. E? A, ha, ha, ha. Kapatiko, syko, papo. Wymyśliłem to przed chwilą, nieważne. What the fuck? Yeah! You die now. Da wow! Aha, nie. Ha, ha, ha. Boom! Wow!
Grazie.
Ale bombę dostał.
Where is
The courier still has the letter.
Ezio? Stop him!
Ty co, kurde, za stary jesteś? Chodź tutaj, chodź! Boże, gościu biegnie jak, kurde, jakby miał yy, kupsko w gaciach, ale chodź, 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 chodź. Ha, ha, ha! Mniej niż minutę, kurde, baby. Aha, i okazało się, że Machiavelli nie chce tego listu. Aha, okej. Okay. <laughs> Machiavelli nagle się steleportował gdzieś indziej, do swojej bazy, która jest tutaj. No dobra, dobra, na razie będę przemykał przez ten, e, przez to, przez ten Rzym. A chwila, tam był koń mój. Fajnie by było się przejść. Pytanie, czy tam ten koń jeszcze jest. Zdobyto zaszyfrowane pismo Borgiów. Chciałem, prawie przeczytałem bogów. Otrzymano nową wiadomość. Wyjdź za minusa, za Animusa, aby sprawdzić skrzynkę odbiorczą. Ale jeśli to ma być coś w stylu a, Assassin's Creed jeden za darmo, to mnie nie interesuje. Zdeponowano pieniądze. Obecnie... O, dziewięćdziesiąt sześć florenów. Kurde, ja nie chcę nic mówić, ale ja się po prostu staję arystokratą. dziewięćdziesiąt sześć... <laughs> Haha. Pytanie, czy mogę podejść do jakiegoś yy, yy, tego frajera i wziąć mu konia. Tak! Mogę! O kurde, zaraz mnie... A nikt mnie nie goni! <laughs> Proszę bardzo, bo gościu się nie nadawał na w ogóle jeźdźca apokalipsy koniskiego. <laughs> Co? Nie nadawał się na to, więc na to stanowisko, więc ja zyskałem e, szansę jeżdżenia na koniu, ponieważ wygląda dosłownie tak samo jak ten koń, który no przyjechałem z Machiavellim, ale może tak wszystkie wyglądają w Rzymie konie, tak. Dokładnie. Wszystkie konie tak samo wyglądają. Proszę bardzo, podjeżdżam.
Okej, dostarcz pismo do, do Machiavelliego, znajdującego się w pobliżu Term Trajan albo Trajana. Nie wolno ci od niej żadnych obrażeń. Och, kurde. Będę starał się robić wszystko na pełną synchronizację, a mi się to kurde nie uda. Na pewno nie wszystko, ale coś mi się może uda. Aha. Wow! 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 Aha, już po synchronizacji. <laughs> To by było na tyle. Ja nie wiem, czy ja dam radę, kurde, z nimi walczyć, ja mam pojęcia, co ja robię. A ty, kurde, masz! Smacznego, wilczku! Ua! Dobra, nie ma szans, żebym, kurde, znaczy już, już przerąbałem, także nawet nie ma co. Stój, kurde, stary, daj mi się roztegować, okej? Spokojnie, po kolei, po kolei. O, proszę bardzo, jak kulturalnie. Ja widzę, że jak nawet jak, jak sobie zrobię, tak zamacham tym nożem, znaczy, Boże, mieczem, że już robię kontratak, to, znaczy, jak robię coś takiego, o, takie machnięcie, i jak macham tym mieczem i gościu mnie zaatakuje, to automatycznie robię kontratak. W sensie nie muszę idealnie klikać tak, jak on mnie atakuje. Liczę, że dobrze to wytłumaczyłem, chociaż wątpię. <laughs> Giń! Kurde, to są te berserkerze. Dobra, nie było to zbyt trudne, nie wiem, czy dostałem obrażenia jakieś, czy coś, ale wszyscy poginęli. Sere, mesere Ezio ginie, a czy w sensie giną wszyscy z jego ręki? No dawaj. Pokaż, na co cię stać. Nieudana synchronizacja. No jakoś nie widzę, żebym odniósł jakieś obrażenia. Szukaj kryjówek wyznawców Romulusa. Dobra, ja bym chciał ich wszystkich poprzeszukiwać. pięćdziesiąt procent synchronizacji, kurde. Ja nie, nie przypominam sobie, żebym w ogóle korzystał z leczenia, nie? Więc ja nie wiem, gdzie tu niby, gro, widzisz y, obrażenia jakiekolwiek, które dostałem. Ja nie widzę nic. Pytanie, czy już tam zbierałem sobie wszystko, co chciałem? Nie ma po prostu sensu łazić do żadnego sklepikarza, który, yy, no... Nie, nie, nie chcę tego! Co to za dziadostwo, żeś zebrał? Yy, nie ma sensu łazić do żadnego sklepikarza, bo żeby kupić noże, żeby to tamto, siamto, bo wszystko można wyzbierać. Wszystkie te potki, ja chyba mam, tak, cztery potki, kurde, proszę bardzo, ekstra. A tutaj trzynastu przeciwników padło i proszę bardzo, lekarstwo, lekarstwo, to, tamto, siamto. Przecież to jest darmówka, noża do rzucania. Nie wiem ile w ogóle no... Przestań. Przestań, Ezio, przestań zbierać złom. Proszę cię. <laughs> Przeszukaj ich wszystkich.
Noże, dawaj jeszcze. Masz jakieś noże do rzucania, czy tak naprawdę to tylko masz puszki? Proszę bardzo, ile tych noży już zbieram? Pięć noży, to pewnie już nie mogę zbierać więcej, ale nadal kurde chcę. Wystarczy przytrzymać przycisk przeszukania i podchodzić do każdego y, tego wroga i, i wtedy automatycznie go przeszuka. To chyba, że już go przeszukałem. Okej, dobra. Pozbierałem co pozbierałem, noże zbierałem i w sumie to nie uzbierałem więcej, bo nie mogę. Pytanie, czy to jest na górze, czy to jest na dole? Na dole, na dole, chyba. Tam widzę, miga mi coś na dole, tak kątem oka widzę. Uuu, czyżby to był pierwszy ten?
They must have come from in here.
Grobowiec? Asasynów? Chyba że w tej części tego nie ma. Dawaj. Aha, żeś pstreknął tak, że normalnie ci się otwarło i zamknęło jednocześnie. Ale to rzeczywiście jak wygląda jak ta kładka dla psów, co się przez drzwi przechodzi. Jak psów i kotów. Kładka, czy jak to nazwać? Okej, jestem. E, znajdź tablicę Romulusa. Boże, wszystko płonie. Dzięki za spoiler, gro. Ukończ wspomnienie w osiem minut? Nie to Chryste Panie, nie będę leciał kurde speedrunnersko, nie? Nie ma takiej opcji. O Boże, to jest skakanie będzie dużo. Okej. Okay. Biorę wyzwanie. O, tam widzę jakiś ten mechanizm. W osiem minut. Serio? Czyżby Ubisoft chciał, żeby ludzie speed, speedrunowali ich gry? To by trochę było lipne. Oni chyba nie wiedzą nawet, nadal co robią za bardzo. Nie, dawaj, wskakuj. Wskakuj, Ezio! Dlaczego mi to robisz? Mota bede, seto papop. Ba, bo rozkurczy. <laughs> Coś mam zrobić tutaj. Aha, tam jest jakieś, jakieś ślady czegoś. No wskakuj, Ezio! Ezio! Mes, a nie, w sumie to nie mam po co tam wskakiwać, bez sensu. Chociaż może się chwycę tego. Dawaj, dawaj, Ezio. O, proszę bardzo. Mówiłem, że się chwycę? Mówi, mówiłem. Aha, puść, przytrzymaj R T do tyłu skok. O, proszę bardzo! Elegancko! Dawaj tutaj, tutaj, tutaj. Dobra. O! A jakby tak podskoczyć do przodu? Proszę bardzo, Chryste Panie w niebiosach dnia święczy o lulu lulu. <laughs> Udało się. Doskoczyłem, wystarczyło nie kombinować. Podejść tam bliżej, nie takim badasowskim krokiem. Nie ma na tyle czasu. Okej. O, woda się zapełnia. Kurde, jak widzę wodę, to mi się kojarzy Prince of Persia, naprawdę. Teraz się będę mógł leczyć i tak dalej, ale raczej nie. A będę mógł teraz potem tutaj wskoczyć? Złap się, Ezio, ty bracie posr... Co? Ale już przynajmniej wiem, gdzie skoczyć, to jest przynajmniej dobre. I co, jak zapełnię wodę, to co, będę mógł się w niej wykąpać, czy co? Nie wiem, kiedy Ezio się ostatnio kąpał. Kto wie. Bo dawaj w tą stronę jeszcze raz. Nie wiem, dlaczego się nie mogę jej zapać wcześniej, ale już pominę to. Dawaj, dawaj w tą stronę. Dawaj, przeskoczysz, dasz radę. Potrzebuję zrobić cztery te sztuki, w sensie cztery mechanizmy odpalić. Niestety nie mogę przejść, jeśli już tutaj wejdę, to nie mogę iść na tamtą stronę. Po tamtej stronie też są dwa mechanizmy, bo widzę na map, minimapie są cztery.
Ta woda się zalewa. No ja jak nic będę mógł zaprosić jakieś panienki i będę się mógł wykąpać z nimi. Tylko tam widzę, że bąbelki są, no to kurde jacuzzi będzie idealne. <laughs> Proszę bardzo, Ezio jak kombinuje. Ta, ta, że to niby misja, kurde, że on musi się dowiedzieć, co się właściwie odpierdziela. On, ta, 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 srata, tata, ja wiem, co mu chodzi po głowie. I bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jacuzzi z panienkami to jest, kurde, coś dobre, dobry pomysł to jest. No Ezio nie będę mówił, że kurde nie. To jest elegancja Francja. Ale nie, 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 nie o to chodzi. Zejdź sobie tędy i proszę bardzo, tam widzę wyskrobane w ścianie, kurde, ale nie tam. Może teraz. O, proszę bardzo. O, Benes, Benes, Venezuela. <laughs> Venezuela. Skok, fa, ten, Faro Pipo. Proszę bardzo, dolewaj wody. Och, jest. Dziewczyny będą miały, będą zachwycone. Nie wiem, jakie dziewczyny, może te kurtyzany, nie, w sumie. Ona się powinna też, kurde, umyć, bo nie wiadomo co. Co tam robiły i z kim. Ech, może lepiej, no nie, kurtyzany jednak nie. Może jakieś eleganckie, może ta Katarina, co była z początku. Może ona będzie chętna. Chociaż nie wiem, może też się kurde nie myła. Kto wie, Ezio się nie mył w ogóle, w ogóle postacie się w grach w ogóle nie myją. Co to ma być? Powiem szczerze, to była ostatnia rzecz, jakiej się spodziewałem po tym, co tutaj właściwie robiłem. <laughs> Naprawdę. Zeskocz na półkę, przytrzymaj e, e, lewy sratek i... Aha, dobra. Ale ja robię skok wiary, to co ty mi kurde tutaj gadasz? Skok wiary. Gówno, nie skok wiary. Dobra, ja muszę podejść chyba gdzieś tutaj, okej. Tak? No tutaj pokazuje mi, że mam zeskoczyć, tak? Dobra, zeskocz niżej. No zeskocz, złap się, Ezio. Dobra, ale to wygląda, jakbym po prostu mógł zeskoczyć. Tak, normalnie. Serio? Nie zauważyli... Aha, zamknęli bramę? Przeciwnicy! Ja tutaj przyszedłem pogawędzić o, o na przykład o tym, jak boleśnie zginiecie z mojego sztyletu. Proszę bardzo, jakiś tam byk, czy co to jest? Koń na jakiś tam banerze, czy jak to nazwać? Oho, ho. Jedynie co to jest otwarte tutaj. Może jakaś skrzynka? Nie, tutaj nic nie ma. Ale to wygląda, jakby się miało coś otworzyć, jakieś przejście czy coś. Może bym o, sprawdził moim okiem orła, który nic mi nie mówi. Wzrokiem orła, ale okiem orła też może być. Znaczy chyba może być, nie jestem pewien. E, wyciągnę miecz na wszelki wypadek, bo miecz zawsze warto mieć <laughs> w pogotowiu. Jeszcze jak będzie zabawa z dziewczynami, to warto mieć miecz w pogotowiu. Eee, Okej. To, to wygląda, jakby po tym się mogło wspinać, ale, ale raczej chyba nie o to chodzi. No gdzie miałbym w tym iść? Potem tam wrócić? O, co to jest? Woda? O, fontanna, okej, elegancko. To jakiś, jacyś ludzie.
Jak was wydostać z tego? Nie ruszajcie się. <laughs> Zaraz po was przyjdę. Aha, okej. Dobra, tu jest jakaś flaga. Czy ja mam to wspiąć się? O, może o to chodzi. Żeby coś z tym zrobić, ja tu mogę wejść. Jakby fontanna jest, to chyba jakaś zagadka następna. Albo coś źle robię. No przecież wzrok orła nic mi nie mówi. Podchodzę do tego i nie mogę z tym nic zrobić. Okej, może... O, dobra, pytanie dobre. Chyba tutaj wskoczę, to coś się zmieni? Muzyka jak, nie wiem, jakby ktoś przysypywał y, zboże do zboża innego. <laughs> Okej, dziwne to jest. Aha, ale jakbym na przykład... O, proszę bardzo, ale po co? Po co miałbym to w ten sposób robić? Ale po co miałbym łazić w ten sposób? Aha, bo to jest wykruszone coś. Okej, okej. Wszystko jest jasne, tak mi się wydaje. Liczę, że jest jasne, kurde, bo... Oho, proszę bardzo, skakaj! O, pro... <laughs> proszę bardzo. Elegancko wszystko tutaj się łapie normalnie, jakbym miał nasmarowane ręce mąką. Ukończ wspomnienie. O nie, nie ukończyłem wspomnienia. Mam to gdzieś. Okej, czy ja wróciłem z powrotem? Nie. Mogę tutaj wskoczyć, ale to jest jakby tutaj fontanna powinna być, przynajmniej tam była. Aha, i teraz z tego mogę wskoczyć tutaj do góry, tak? Widzę belkę, która jest chyba tutaj. Ja powinienem dać radę jakoś przejść? O, tutaj jest. I tutaj pyk! Picobello! Oj, oj, oj. <laughs> O Boże, zasrany kaszel. Dawaj! Dawaj dźwignię. I to chyba włącza bąbelki, z tego co kojarzę. O, jaki ogień! Prawdziwy, realistyczny, nice. Prawdziwie realistyczny, nie prawdziwy, realistyczny. <laughs> Aha, już wiem, dlaczego wszystko płonęło. Ale wygląda to epicko, no, trzeba przyznać. Lubię, jak gdzieś się tam wchodzi, pociągnie się za, win za winkiel, tak. Zbadaj starożytne ruiny. Ta, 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 ta. To jest jakiś skarb ogólnie. Mogę sobie gdzieś go otworzyć, czy już... Eee, dupa nie otworzysz. Chyba że na górze. Na górze coś jeszcze jest. Ale będę tutaj wskoczyć? Nie, tutaj tu, tu może się chwycić wielu rzeczy, Ezio, ale nie tego, czego byś chciał. Okej. Ale co jest? Przecież mogę sobie wskoczyć tutaj.
Aha, ale tego już, tutaj już nie, nie, tego już nie. Dobra, spróbuj, Ezio, spróbuj. Spróbuj uwierzyć w siebie. O, dziękuję bardzo, że się jednak skusi. Nie! Kurde, Ezio, przysięgam, że nie zaklikałem, on sam biega. Dawaj, Ezio, nie wkurzaj mnie. Dawaj, dawaj mi te sto czterdzieści florenów. To czterysta trzy? Pierścień z Kadach? O kurde, o, o, proszę bardzo. I to wszystko się opłaca. Warto być, kurde, skarbowym yy, skarbowcem. Tak, łowcą skarbów, a ja powiedziałem skarbowcem. Nie no, kurwa, Ezio. Ezio molto bene. Co ty odpierdzielasz tutaj? Przecież klikałem dobrze. Czemu ten Skyrim, Boże, e, <laughs> Assassin jest taki dziwny? Przysięgam, dobrze skaczę, naprawdę. To nie jest tak, że ja nie umiem skakać. Ja jestem biały, ale umiem skakać, przysięgam. Proszę bardzo, jakie eleganckie. O, o proszę bardzo. Notabene. <laughs> Nie, kurde, Ezio, please, no. Ezio, why you do this to me? <laughs> Proszę bardzo. Do góry. No i ładniej. Teraz się mogę wspinać po tym, a nie wskakać kurę do ognia. No to był, znaczy w sumie mogłoby mu być zimno na przykład, nie wiem, bo ma gorączkę czy coś. Może nie, bardziej osłabienie. Chociaż nie, może gorączka, nie mam pojęcia. A i teraz skok do tyłu. A, jakim cudem? Boże, jakie kikuty. Aha, tam mam skakać. Dzięki za pokazanie mi posągu drogi. Jesteś bardzo miły. Nie wiedziałem, czy to jest w ogóle interaktywne, ale na szczęście udało się. I, i ten cały coś tam, jak to się mówi, nie wiem, ten kawałek cegły, której się zapałem, był interaktywny. No i proszę bardzo, i co posągu, co? Co, nawet nie chcesz patrzeć, tak? Zrobiłem to. Za, prawie, że za pierwszym razem. A ty się odwracasz wzrokiem ode mnie? <laughs> Haha, żałosne. Widzisz, że kurde przegrał zakład? Nie wiem jaki, ale wymyśliłem sobie go przed chwilą. Wow! Wow, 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 wow. Dobra, a czy tutaj coś jest takiego niesamowitego? Ja miałem to w osiem minut zrobić? Jak jestem tutaj pierwszy raz. Pierwszy raz jestem na takiej wycieczce. Dam radę doskoczyć? Nie, nie dam rady doskoczyć. <laughs> Próbowałem. Pytanie, czy dam radę... Yy, chyba, że z potem tutaj wejdę. Aha, tutaj jest coś takiego. Okej, wiem już wszystko. Ogarnąłem to dosyć szybko, ja nie chcę nic mówić, ale to jest czysta I Q po prostu. Ja już wiem, co mam robić. Zanim jeszcze zacznę robić, to ja już wiem, że to mam nie robić, bo... Znaczy, w sensie, <laughs> ja już wiem, co mam robić. Nie! To miało być czysta I Q, a wyszło, że, że nie. E, chyba tak. Nie, nie wiem. Huh. Aha. Chyba, że... Nie, nie o to chodzi. Pokazuje mi tak jakby... Aha, już wiem. Chyba, że po prostu o to chodzi, żeby wsko... Żeby wskoczyć tutaj. No dawaj. Ezio. Chyba, chyba nie o to chodzi, chodzi jednak, żeby wskoczyć tutaj. Nie, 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 bo Ezio kurde wie lepiej.
Aha, okej. Czyli nie mogłem z tego dziadostwa tutaj tego wskoczyć tutaj, ale jak się pobiegłem po ścianie, to kurde, wtedy to już działa. Aha, dobra, dzięki gro. I miałem sobie porobić tę wieżę, czy przynajmniej jedną wieżę. Ee, no i co teraz? Do tyłu? Chyba tak. Miałem sobie porobić tą wieżę Borgiów i w końcu wyszło na to, że nie porobię. Nie chcę robić za długich odcinków z tej gry, bo w sumie dlaczego miałbym się spieszyć z przechodzeniem jej, goddammit, jestem graczem. To jest właśnie piękne, piękno przechodzenia gry. O Boże! Czy zrąbałem? Chyba nie, chyba jednak nie, wszystko jest git. <laughs> Ale po co to miałbym tutaj wskakiwać, to ja nie wiem. Dobra, i tutaj są jakby wgłębienia? Ja mam, a nie, ja mam po prostu przejść tędy, okej. Przeskakuj, to chyba jest wszystko git, a tam jest flaga. <laughs> Nara flago, nie interesujesz mnie. Sorry, nie jestem zbieraczem znajdziek. Nie robię tej gry na sto procent. Robię fabułę na sto procent. <laughs> O Boże, jakiś koks. To jest Sparta? O, idą go zabić. Co za dzikusy? Upolowali se wilka i kurde myślą, że co oni są. Ja pierdzielę. Gościu dostał gonga tak, że się wyrąbał. <laughs> O, skrzynka! Dobra, ale... Aha, u, okej. Proszę, proszę, jakie eleganckie rzeczy tutaj się wyrabiają. Okej. Dobra. Nie, to spokojnie, Ezio, spokojnie, daj mi sekundy, okej? Ale tędy to chyba wrócę z powrotem, tak? Tak, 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 tak. Ale trzeba się dostać... Dobra. <laughs> Trzeba się tam dostać na górę, ale to, to zrobię w następnym odcinku. Bo, bo tak, w sumie dlaczego by nie. W tym odcinku to na tyle, do zobaczenia następnego. No i siema.